Dziękuję bardzo za zapowiedź. Proszę Państwa, myślę, że ten wykład nie będzie miał takiego charakteru rozważania pewnych istotnych myśli dotyczących edukacji klasycznej, ale raczej będzie miał charakter sprawozdawczy, w którym postaram się kontynuować to, co rozpoczął mój przedmówca, pokazując pewne elementy, które rzeczywiście w kontekście edukacji klasycznej są czynione, co możemy rzeczywiście doskonalić i w jaki sposób możemy to doskonalić, a jednocześnie też co jeszcze możemy zrobić, żeby rzeczywiście ta idea edukacji klasycznej, ta forma, którą tutaj omawiamy tak szczegółowo, mogła znaleźć zastosowanie w współczesnych czasach. Więc pierwsza rzecz istotna jest taka, że dziś edukacji klasycznej nie da się odtworzyć jeden do jeden. Zmienił się pewien kontekst, zmienił się pewien sposób rozważania, zmienił się system. Natomiast nie znaczy to, że nie możemy potraktować edukacji klasycznej jako pewnej metody, która jest realizowana w ramach edukacji i którą rzeczywiście możemy na bieżąco w kontekstach, które nas dotykają, realizować, pokazywać się, czym ta klasyczność będzie i w jaki sposób ona może być tutaj realizowana. Jesteśmy też w takim czasie, gdzie rzeczywiście cały system edukacji, mimo że ulega ciągłym przeobrażeniom, tak jak tutaj było powiedziane, tak jak wcześniej mieliśmy zmianę podstaw programowych, daje nam różne impulsy, które powinniśmy wykorzystywać. I nie patrząc już może od strony tego, co robi ministerstwo, myślę, że musimy też popatrzeć od strony tego, co mogą zrobić nauczyciele, wychowawcy, także pracownicy naukowi, wspomagając cały ten system, żeby rzeczywiście te różne elementy edukacji klasycznej doskonalić. I w tym kontekście właśnie już widać pewną taką siatkę przedmiotów, która może nam dać pewną podstawę. Jak to widzę? Mamy filozofię, można ją w szkole już uczyć, nawet jest matura. Mamy etykę, mamy język łaciński, kulturę antyczną i mamy elementy retoryki. Nie ma przedmiotu retoryka, ale od razu przypominam i to często na różnych spotkaniach podkreślam, że w ramach języka polskiego dzisiaj bardzo dużo elementów retoryki klasycznej jest zawartych. Jeżeli nauczyciele będą mieli możliwość zgłębienia tego, przygotowania się, a tutaj ministerstwo w tym kontekście też szykuje pewną nowość w odniesieniu do podstaw programowych kształcenia nauczycieli, a więc wprowadzenia takiego standardu retoryka i dyskusja. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze to nie jest podpisane, natomiast jest szansa na to.
To dodatkowo nauczyciele zyskają pewne kolejne narzędzie, którym będą mogli się posługiwać, żeby tego przedmiotu uczyć już bardziej jako specjaliści, nie tylko jako koneserzy, czy też osobą hobbystycznie zajmujący się retoryką. Więc dlatego też myślę, że warto na te elementy popatrzeć, bo to nie jest już tylko i wyłącznie jakaś idea wydająca się, że jest przeszła, niedostępna, w jakiś sposób już zamknięta, ale jest to coś realnego, co możemy rzeczywiście uczniom przekazać, dać im siłę z tym przekazem i pokazać, że może to być już pewne realne wydarzenie szkolne. Do tego dochodzą, proszę Państwa, jeszcze takie elementy, o których też często zapominamy, a o których tutaj pan profesor Mamcarz-Plisiecki wspomniał, że samo kształcenie, które dotyka różnych zagadnień właśnie z tej metody edukacji klasycznej, wymaga pewnego namysłu, rozważania, roztrząsania. Tutaj bardzo istotnym elementem są debaty, które coraz częściej są organizowane w całej Polsce. Instytut Badań Edukacyjnych złożył wniosek, w którym stara się badać i też wprowadzić pewną metodyczną formułę polegającą na wprowadzaniu retoryki i debaty do szkoły, nie jako przedmiotu, ale jako tak zwanych szkolnych klubów debat. I te szkolne kluby debat miałyby teraz możliwość formułowania pewnych już przygotowań do tego roztrząsania, do tego pokazania za i przeciw i do tych różnych narzędzi, które faktycznie retoryka później doskonali i daje pewną siłę przekazu. To są elementy, które myślę, że w jakiś sposób zaistnieją w przyszłości. Natomiast teraz krótko chciałbym Państwu pokazać te punkty, które już zaistniały, były one tutaj już zaznaczone w poprzednim wystąpieniu, ale dopowiem jeszcze te dwie rzeczy związane z retoryką i jedną rzecz związaną z współczesnymi podstawami wychowania. Pierwsza sprawa to jest konkurs, ogólnopolski konkurs retoryczny dla szkół podstawowych. I ten konkurs już odbył się dwukrotnie, zgromadził naprawdę ogromną ilość osób i ten konkurs, muszę tu podkreślić, bo w jednym z nich występowałem jako juror, nie jest już konkursem, który ma charakter jakiegoś konkursu recytatorskiego, tylko wprowadza rzeczywistą, klasyczną formułę retoryczną, która opiera się na kanonie przedstawianym jako coś, co nie tylko wymaga od uczniów przygotowania jakiegoś wystąpienia, ale jednocześnie wymaga nabycia pewnej wiedzy podstawowej dotyczącej retoryki. I ten element już wchodzi.
Z jednej strony mamy w podstawach programowych pewne rzeczy zaznaczone, mamy już podręczniki do retoryki dla szkół podstawowych i dla szkół średnich, mamy tutaj konkurs, a więc to może się spotkać i to dopiero daje pewną siłę, pewien przekaz. To nie tylko to, że będziemy mieli taką książkę czy taki program. Jeśli nie będziemy tego realizować, jeżeli nie będziemy wcielać młodym ludziom, to nawet nie wiem, jakie byśmy mieli ministerstwo, nic się nie stanie. Więc skoro ministerstwo pomaga i daje te możliwości, to my teraz próbujmy od swojej strony własnym sumptem i własnymi siłami wspomagać tych młodych ludzi, żeby oni w tym kontekście mogli się rozwijać. I proszę Państwa, nie mówię tego jako pewien wyrzut, tylko raczej cieszę się, że tylu nauczycieli przyjeżdża na te konkursy retoryczne ze swoją młodzieżą i jest to wspólne przeżycie tego, co tam się dzieje, a do tego jest to ogromna i naprawdę taka dogłębna praca, która pokazuje, że to ma sens. I jeżeli w takim konkursie retorycznym od tego etapu szkolnego bierze udział po 300-400 osób, to już to jest coś, co stanowi pewną siłę tego przekazu klasycznego, chociażby w kontekście retorycznym. Towarzyszy temu drugi punkt, o którym warto tutaj wspomnieć, Olimpiada retoryczna. Mieliśmy pierwszą edycję w tym roku i już widać, że ten poziom szkół ponadpodstawowych w kontekście naprawdę już klasycznego podejścia, bo tam, proszę Państwa, jeśli chodzi o finał, mamy mowy sądowe, pochwalne, doradcze, a więc już trzymamy się pewnego określonego kanonu i ta cała procedura przygotowania już nie jest tylko, że powiem wstęp, rozwinięcie i zakończenie, tylko właśnie według klasycznego podejścia, gdzie mamy to właśnie, co tutaj przedmówca wspomniał, nie tylko opowiadanie, nie tylko argumenty, ale zbijanie tez przeciwnych i wszystko to w pewnym podsumowaniu i młodzież to wspaniale chwyta. To nie jest coś tylko i wyłącznie jako pokaz. To nie jest przedstawienie. Oni to przeżywają, czują i są do tego przygotowani. A nauczyciele czy opiekunowie, którzy przyjeżdżają z tą młodzieżą, równie mocno w tę problematykę wchodzą i równie mocno to wszystko przeżywają. Więc przez to przeżycie, jak pokazywał Arystoteles, tutaj nieraz już dzisiaj wspomniany, przez to przeżycie więcej w nich zostaje. A jeśli taka sytuacja istnieje, to myślę, że to trzeba jak najbardziej kontynuować i jak najbardziej posuwać się. Ja tutaj w tym kontekście chciałbym podziękować Dwóm osobom, które zajęły się organizacją całego tego procesu. Konkurs dla szkół podstawowych przygotowuje i dba nad pieczą pani profesor oświaty Małgorzata Sagan, która miała dzisiaj tutaj wystąpić, ale niestety ze względu na zdrowotne problemy nie mogła do nas przyjechać. Myślę, że bardziej i ciekawiej by o tym opowiedziała niż ja. I panu profesorowi Arturowi Mamcarzowi Plisieckiemu, który też wziął na siebie siłę, ciężar tego przygotowania olimpiady retorycznej i jednocześnie dał tę siłę, że to funkcjonuje, trwa i myślę, że będzie się coraz bardziej i coraz lepiej rozwijać. Więc to jest coś, co w dużej mierze daje nam takie namacalne już powody do tego, żeby widzieć, co możemy zrobić. Co możemy zrobić właśnie w tej wspólnocie wychowawców, nauczycieli, pracowników naukowych, osób, które tutaj wspólnie mogą nie tylko te idee powtarzać i teoretycznie nagłaśniać, ale właśnie praktycznie przekazywać to innym i zaszczepić taką modę na tę klasyczność, na te właśnie elementy retoryczne czy debatanckie, które już mocno funkcjonują w Polsce. Więc tutaj w tym przypadku te elementy są do pewnego stopnia już zrobione, teraz tylko możemy wspólnie to pogłębiać i ja zachęcam wszystkich Państwa do współpracy, szczególnie nauczycieli, wychowawców, ale też i innych, żeby to wzmacniać, żeby to wspierać i żeby rzeczywiście później widzieć, jakie to przynosi owoce. A rzecz ważna z retoryką, bo dzisiaj mamy problem komunikacyjny cały czas dosyć mocno, dosyć wysoko postawiony i mocno niebezpieczny, więc my musimy się uczyć nie tylko dobrze mówić, ale jednocześnie też musimy się uczyć komunikacji, a więc widzieć, jakie ona niesie zagrożenia. Więc jeżeli te elementy będziemy widzieć, a powiem szczerze, że obowiązująca właściwie do dnia dzisiejszego księga Arystotelesa o zbijaniu dowodów sofistycznych jest wciąż aktualna. Media też to robią. Więc dlatego dajemy młodym ludziom pewne narzędzia i to jest tutaj dosyć ważnym elementem, żeby rzeczywiście nie stało się to tylko retoryka klasyczna, to ktoś coś wygłosi i już? Nie. To za tym idzie całe bogactwo tego, co klasyczność niesie. I dlatego jest to tak ważne.
Druga sprawa, której tutaj już wspominałem, a jednocześnie uważam za dosyć istotne w kontekście naszego wspólnego funkcjonowania jako osób zajmujących się edukacją klasyczną, ale w tym przypadku nawet nie tylko samą edukacją, ale i wychowaniem, a więc tym elementem, który jest istotny z perspektywy funkcjonowania każdego ucznia, choć nie tylko, jest projekt, który realizujemy w ramach Instytutu Badań Edukacyjnych, projekt Współczesne Problemy Wychowania, i ten projekt rozpoczął się rok temu i był takim impulsem, dla tego projektu impulsem były te nasze kongresy, które i tutaj już się odbyły 2 lata temu i rok temu. I myślę, że ten projekt pokazuje nam jakby jeszcze inne oblicze samego sposobu patrzenia na klasyczność. Projekt Współczesne Problemy Wychowania idzie w kierunku tego, żeby rozważać to, co przeżywa współczesna młodzież dziś, pokazywać ich rzeczywiste trudności i problemy w tym życiu i w tym świecie, pomóc im zrozumieć pewne istotne elementy, które są związane z codziennym, wychodzącym ze współczesnej kultury sposobem postrzegania rzeczy, a więc właśnie kwestionowanie autorytetów, a więc relatywizm moralny, który rzeczywiście jest dominujący dzisiaj. I to nie znaczy, że nagle wszystko zatrzymamy. To nie znaczy, że każdy młody już jest przesiąknięty tym na tyle, że my już nie damy rady. Właśnie klasyczne metody pokazujące etykę cnót, o której tutaj już dzisiaj mówiliśmy, ale też i pewne formy zrozumienia świata, pewne formy zrozumienia człowieka, ten personalistyczny sposób patrzenia na człowieka, ta osoba, która jest czymś dynamicznym, wciąż rozwijającym się. Jeżeli te czynniki zostaną tutaj dobrze naświetlone i jeżeli te elementy zostaną dobrze przedstawione, to myślę, że dla młodzieży będzie też łatwiej to przyjąć. Nie możemy do nich wychodzić oczywiście z pewnymi teoriami. My musimy do nich wychodzić z przykładami, a przykład jest tym, co później daje impuls do namysłu. Jeżeli ten impuls będzie właściwy, to rzeczywiście namysł będzie coraz głębszy i bogatszy. I praca, którą wykonuje zespół pod kierunkiem profesora Piotra Nowakowskiego, owocuje już pewnymi publikacjami. Jeżeli Państwo zauważyli, to na recepcji mamy 3 pierwsze tomy z 12, które mają się ukazać.
Ja już pokazuję Państwu, to jest tom pierwszy, którym zajmujemy się, jaka jest współczesna młodzież. Te tomy będą miały charakter nie tylko jakichś teoretycznych sposobów patrzenia na młodego człowieka, ale rzeczywistego zgłębienia tego, co w nim jest, z jakimi on się problemami mierzy i w jaki sposób jemu można rzeczywiście poradzić. Trzy pierwsze tomy, tak jak mówię, już się ukazały, natomiast w przygotowaniu będzie jeszcze 9 następnych. Wszyscy Państwo te tomy mogą sobie sami ściągnąć. One są umieszczone na stronie Instytutu Badań Edukacyjnych. Tutaj dostali Państwo w swoich materiałach taką ulotkę. W tej ulotce jest kod QR i można sobie tą drogą dotrzeć do tych tomów. Oprócz tego mamy też drogę może bardziej dostępną, a więc przejść przez stronę Instytutu Badań Edukacyjnych. W zakładce projekty mamy pod link, którym będą współczesne problemy wychowania i na tej stronie mamy umieszczoną całą treść w PDF-ach, więc każdy z Państwa może z niej skorzystać. Te druki są tylko drukami sygnalnymi, żeby zobaczyć, obejrzeć sobie. Każdy z Państwa może podejść, zgłębić tę treść, popatrzeć, o czym ona jest i w jaki sposób te zagadnienia są tutaj rozwiązywane. Staraliśmy się w tych tomach nie tylko jakby przedstawić problemy, to już mówiłem, ale także uprościć ten język, żeby to nie był taki żargon akademicki, który właściwie nie wszyscy lubimy, jeśli chodzi o zagadnienia życia codziennego i zagadnienia dotyczące spraw moralnych i dotyczące ludzkiego wychowania. Więc w tym kontekście, proszę Państwa, możemy z tego skorzystać, możemy to brać jako pewną pomoc w naszych codziennych działaniach wychowawczych i właśnie widząc to, co było już wcześniej dzisiaj mówione przez profesora Pawła Skrzydlewskiego, że wychowanie jest istotnym elementem kształcenia. Więc jeśli tak jest, to zauważmy, że musimy znaleźć klucz do młodego człowieka poprzez pewien aspekt wychowawczy, a dopiero w ten sposób wzmocnić jego możliwości pełnego kształcenia i pełnego doskonalenia się w sposobach zawodowych. Ojciec Jacek Woroniecki wspominał o tym, że wychowanie jest elementem, który wymaga spójności wszystkich cnót, współpracy wszystkich cnót w ciągłym doskonaleniu siebie. Kształcenie tym się różni od wychowania, że my możemy być wybitni w matematyce, a słabi z geografii. Ale w tym kontekście proszę zwrócić uwagę, że jeżeli my sami zgłębimy sobie pewne elementy dotyczące wychowania, podstaw wychowania, I znajdziemy drogę do młodych ludzi, którzy będą mogli, których będziemy mogli nakierować, którym będziemy mogli podpowiedzieć, w jaki sposób oni mogą podążać, radząc sobie ze pewnymi swoimi problemami, dać przykład, bo to tutaj podkreślam jako rzecz bardzo istotną, wtedy też możemy osiągnąć sukcesy na innych polach, jeśli chodzi o kształcenie. I to jest dosyć istotna rzecz i myślę, że te tomy będą mogły Państwu pomóc w tym, żeby rzeczywiście widzieć młodego człowieka troszkę w takiej perspektywie, jakim on jest, kim on jest, co możemy z nim zrobić, w jaki sposób możemy mu pomóc i w jaki sposób będziemy właściwie mogli poradzić sobie z tym człowiekiem. Przyszły rok ma być rokiem ojca Jacka Woronieckiego. Ale przypominam, że ten rok jest rokiem Jadwigi Zamoyskiej. I proszę Państwa, może nie wszyscy znamy tę postać, ale myślę, że warto ją wspomnieć. Przede wszystkim dlatego, że Jadwiga Zamoyska wypracowała pewien określony system pracy z młodymi ludźmi. To była praca fizyczna, praca duchowa, praca intelektualna i praca duchowa według tych trzech. I dodać trzeba jeszcze jedną istotną rzecz, że jej książka o pracy w Stanach Zjednoczonych ukazała się już 8 razy, mimo że autorka żyła jeszcze przed wojną. Więc zauważcie Państwo, że potrafią inni to docenić, potrafią wyciągnąć to, co jest bardzo, bardzo takie, można powiedzieć, elementarne i podstawowe. I po co to robią Amerykanie, żeby ciągle wznawiać? Właśnie po to, że to pomaga, ten realizm Zamoyskiej, ten sposób patrzenia na człowieka jako na osobę właśnie duchową, wyposażoną w duchowe, intelektualne i fizyczne funkcje, daje nam rzeczywiście jakieś podstawy do dalszego rozwoju. To jest grunt. I tego gruntu myślę, że nie możemy o tym gruncie nie możemy zapominać, nie możemy w żaden sposób chować tego, a Instytut Edukacji Narodowej, jeśli dobrze pamiętam, 3 lata temu czy 4 wznowił tę książkę. Ona jest dostępna. Myślę, że warto sięgnąć sobie do tej książki, nie patrzeć na pewne archaizmy. Wiadomo, że była ona pisana na początku XX wieku, ale widzieć głębię, którą inni też dostrzegają. Może dopowiem, że na język francuski i hiszpański też była tłumaczona, żeby już mieć taką pełnię. Więc proszę Państwa, mamy dziedzictwo, mamy bogactwo, cały czas to doskonalimy na różne sposoby, staramy się to pokazywać i myślę, że dopiero taka współpraca między nauczycielami, wychowawcami, pracownikami naukowymi, Ministerstwem Edukacji i Nauki, któremu serdecznie za różne rzeczy dziękujemy, daje dopiero możliwość wypracowania tego, nad czym tutaj się spotykamy już trzeci raz, nad edukacją klasyczną. Dziękuję bardzo.